I teraz jego najbliższy współpracownik, całośny biskup Fernandes, bo to Fernandeza ulokował na tym stanowisku papież Franciszek, wciela wizję papieża Franciszka w życie. Co niektórzy mówią, że duch Franciszka unosi się nadal nad Watykanem. W religii ekumaniactwa, ekumenizmu fałszywego, czego rezultatem ma być właśnie globalne braterstwo, Maryja jest przeszkodą, problemem. Wszelkiej maści protestanci, nie mówiąc już o wyznawcach judaizmu, nie cierpią Matki Bożej jako pośredniczki łask. Matka Boża dla heretyków wszelkiej maści, w tym dla szatana, jest zbyt katolicka, zbyt konkretna, zbyt definitywna, zbyt pokorna, a zbyt tradycyjna. Nie da się jej wyrównać do światowej duchowości bez granic, do tego całego wariactwa współczesnego nowego kościoła, do tych wszystkich herezji. Nie, ona jest pod tym wszystkim. Ona jest matką Boga, ona jest współodkupicielką, ona jest pośredniczką łask.